Paweł, mógłbyś coś powiedzieć wyraźnie, bo w sumie ciebie najlepiej słychać zawsze.
<clears throat> Cycki.
To będzie synchro, dobrze?
<laughs>
No,
O Boże, ale na tym skinie tak strasznie to jeszcze blisko.
elokwentna wypowiedź elokwentnego człowieka, czego kurwa się czepiamy. Cześć, z tej strony Diament z przyszłości.
O Boże, ale na tym skinie tak strasznie Elokwentna wypowiedź elokwentnego człowieka, czego kurwa się czepiamy.
Nagrywaliśmy to w trudnych warunkach, przy moim wyjeździe. Dlatego jeszcze bez kamery. I dlatego się jeszcze nie witam.
Z dobieraniem czy bez?
W sumie nie witam się, bo jestem idiotą i jak zwykle zapominam się witać, więc cześć,
No.
Najgorzej być
gramy dzisiaj z Ksesem, prosto gdzieś tam się przewija oliwka.
Kurwa, jaki
Nagraliśmy ogólnie godzinę materiału, więc ten i następny odcinek właśnie taki będzie, za co szczególnie przepraszam, ale hej, wreszcie jest.
Jak ty robisz takie te? Takie śmieci Też są takie coś?
Nie narzekajcie.
To jest z Battle Passa, to chyba to.
Zapraszam do oglądania.
To nie chcę.
Nie kupiłeś Battle Passa? Nie opłaca ci się bardzo.
Nie kupię.
Akurat ten Battle Pass w tym sezonie jest bardzo fajny.
Czy ja wiem, czy fajny, bardziej mi się podoba... O, poszła sobie. Bardziej mi się podoba ten KRM niż ta ostatnia broń.
Ja cały czas słyszę, jak on napierdziela tą pałką i się rusza.
A to jest ostatnie?
Ja też.
A, Fenek. Fenek jest ostatni. Fenek jest spoko.
Irytuje mnie takie.
Vector.
Fenek ma.
Vector.
Ej, chce ktoś kupić ten 16 3000 MHz taktowanie 15 CL.
Vector.
Co?
Ramy mam na sprzedaż, bo chcę kupić świecące.
Zareklamuj to jakoś lepiej, to wstawię to do filmu.
A, to nie.
Jeszcze podam twojego maila.
Dobra. Super oferta! Kup już dziś! 16 giga... <laughs> Nie, dobra. <laughs> Nieważne.
Jedziesz.
Nie, nie będę się upokarzał. Bo zaś będzie, kurde...
Bardziej?
Bo już będzie, zaś będzie down skład i co?
Nie, Down Squad już był. Musiałby być jeszcze Krzysztof do pełnego Down Squadu. To trzeba będzie nazwać jakoś inaczej.
Zawsze może być
Prosto masz jakiś pomysł?
niepełnosprytny.
Do składu mówisz?
No wiesz, zawsze można jeszcze dodać Ksesa i na piątki dać, na multi.
A no w sumie
Jest
Ja jestem niespełnosprytny, więc no.
nieprawda.
to prawda. Prosto może być tylko jeden ghost w tym teamie, więc umrzyj szybko.
Ej, ale on ma innego skina niż ty.
Ale to ten sam człowiek.
Ej, ładny mam ten do latania, wingsuit.
A co masz do lat?
Czemu ja nie mogę? O Boże, WS.
No ten wingsuit, mam nowy, ten ze skrzynki halloweenowej.
Kurwa, jak się kolorkami zgraliśmy, prawie LGBT. Czemu nikt nie spadał tym razem na dachu?
No na dachu w ogóle pusto było, no nie?
No właśnie. Ale ktoś się napierdala w domu, no.
Nie ma amunicji w ogóle. Smutno mi.
Znaczy ja mam HG40 zielone, więc mi jeszcze bardziej smutno.
Nie mam.
Jaki prezent mi przyniósł.
O, halo. Aha, bo ja nie jestem. Boże, jaki. Okej, nieważne. Ja nikogo totalnie nie widzę. Kurwa, nie jedzie sam.
Bo nigdzie nie ma nikogo, no kurde, no.
No i czas.
Znaczy wiesz co, ja znajduję, ale mam wrażenie, że same boty.
No, ja jeszcze nikogo nie spotkałem.
Mam 5 kili i wszystkie były wyrwane w takich emocjach, jakbym kurwa grzyby zbierał, nie?
Nikogo.
Ale co najlepsze, oni nie mają ekwipunku zwykłych botów, bo jeden mi przyniósł GKS-a fioletowego z złotą ICR-ką, ten ma Lokusa złotego.
No i tam boty to mają czasem właśnie dobre rzeczy.
To bogacze są boty.
Powiedziałem, no. No ktokolwiek, Boże, może być nawet kurwa ksiądz Piotr jakiś, ja nie wiem.
No jaki to?
<laughs> Przyjdź ktoś do mnie.
No, ciekawe masz przeżycia.
Nie wiem.
<laughs> Opowiedz nam o tym.
Wypowiadaj się. Jak księdza Piotrka.
O, widzę kogoś w końcu, mogę go do kogoś zapierdalać. Do bota, ale napierdalam w niego. Ura. Jej, pierwszy kill. Sukces. Kurwa, jak jestem silny dumny. Okej.
O, widzę drugiego. A nie, to krzak, nieważne. Halo, gdzie jesteś, drugi gnoju? Nie ma go. Ale stópki na mapie mówią co innego. Jest, hurra, drugi kill. No i sztos, kurwa. Dobra.
Bo latam za stópkami i te stópki mnie w ciula robią.
No właśnie te stópki to chwilę robią. O, jest, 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 jest. Jakiś gracz jest, czy co? Jakiś mało inteligentny. Dobra, schował się gracz.
Też pewnie niepełnosprytny.
Czuj sprawiedliwość, gnoju. Jeb. Nie ma go. O kurwa, spierdala.
Czy ty masz katanę?
No.
Skąd ty masz katanę?
Z drafta dzisiejszego loterii.
A ja mam granat.
Kurwa.
Znaczy będę jeszcze losował, bo tam mi się wszystko podoba. Ten nóż jest całkiem ładny. To mnie nie stać.
Serio mi się tam nic nie podoba.
Nie, właśnie nóż mi się strasznie podoba. Jest ten sam co na poprzednie Halloween.
Tak? Były taki kiedyś. O kurwa. No nie, no dwa Arktiki wziąłem ze zrzutu. Ja pierdolę.
Gdzie są w ogóle, kurwa? O, dobra, uważaj, na dachu masz.
No, ale to fajne, szkoda, że jakieś muzyczki do tego nie dali albo coś. Ale taka mi się z Fortnite'a od razu kojarzy, Boże. Ta emota to taka, kurwa, od razu się z Fortnite'em kojarzy.
Zuzia powiedziała dzisiaj to samo, że to ta emotka jak z Fortnite'a.
Nie wiem czemu. Nigdy w sumie nie grałem, ale wiem,
Zamiast na dachu tak byli.
mówię, kurwa, od razu to jest Fortnite. Okej, ja mam chyba się
Jest śmieszne, bo oni lutują swoje rzeczy, a jak ja zginę, to ja nie mogę swoich rzeczy lutować.
nie.
Dziwne to jest.
Po co mi flash na ten, Boże. Jest pod wami jest. No, no.
Ej, no dobra, to jest śmieszne, coś za łatwo poszło. Ile masz kili prosto?
Już wygraliśmy?
Mam 4 dopiero. Pod wami jest jeden, kurwa, uciekam.
Ile?
Ile?
Ile ty masz kill?
Nikogo nie spotykałem przez cały wieczór.
Ja też.
No 4 mam lekko.
Ja mam 12.
Ja się nawet nie wypowiem.
<laughs>
No botów dużo spotykam i tyle. Boty, pamiętaj, boty wybierają najsłabsze cele.
Słabsze ogniwa, żeby jak najszybciej ich.
To czemu jeszcze żyjesz?
Właśnie. Przecież to dla ciebie powinno być jak, nie wiem, 15 fala w zombie mode.
Serio, za łatwe to było.
W ogóle ciekawe, czy zombie
Nie, serio to było łatwe.
Zobacz sobie, ile ja miałem killi. To jest dla mnie szok.
Z2?
No.
O kurwa, <laughs> o kurwa! No dobra, trochę cię pojebało, ale prosto ma tylko 4.
No, masz to na fajne. No mówię, że ja nikogo prawie nie spotykałem. Ja pierdzielę, co się.
Prosto metodą Battle Royale udowodniłeś, że jesteś chujowym ghostem. Proszę zdjąć tego skina.
Plus 2, oddaj mi go. No ogólnie jakby sobie ktoś chciał w Koda, w Ghosta pograć, no to mogę użyczyć.
Proszę. Nie.
Bardzo fajne. Idzie uronić łezkę na samym końcu. I w połowie gry.
Ja uwielbiam Black Opsa.
Przestań tym machać. Nie, Black Ops mi w ogóle nie siadają.
Znaczy ten pierwszy Black Ops to jest taki klasyk, to piękny.
No to pierwszy tak. Pierwszy jeszcze może jest fajny, ale potem to już te future'y wszystkie. Dla mnie Modern Warfare i Ghost w serduszku na zawsze.
No Modern Warfare też jest piękne. Akurat obie pierwsze części się udały.
Mhm. Trójka jest taka sama. Jedynka tak ciul zbiera pozytywne opinie bez Prypeci, no nie?
Znaczy ta nowa jedynka jest naprawdę spoko. O, ale to ona przyszła czy weszła?
No to nie, ten bot wszedł, bo mi się tak wydawało, że... Nie.
Nie mogę a mogę wejść teraz.
Teraz.
A nie, to jednak on.
No i cię mutujemy, kurwa, no.
Też cię lubię, no. Jeszcze nie nagrywasz.
Nagrywam.
Skąd mam wiedzieć?
Minęła sekunda, jak weszło powiadomienie, że ty przyszłaś i pierwsze co to słowo, kurwa, do wymutowania, nie?
Miałam cię wyciszonego. No bo mi odpisał dopiero po tej momencie, kiedy ja wyszłam z łazienki już. Już nie potrzebuję.
Aha.
No.
Skarbie, musiałem ich karować, wybacz.
Mhm.
Co robić, przepraszam?
Ile miałeś killi?
3 mniej niż ty, kurwa, to się nie liczy.
Jak on się lepiej.
Pro, ile miałeś killi? O, dostałem z katany, elo.
No, ile masz kili?
A ty?
To ma zasięg, Boże. Co wy się kurwa tymi kinami jaracie? To nic nie znaczy.
Ale masz ładnego skina.
No.
Kto?
Kurwa tłumaczyć, że ja nikogo totalnie nie spotykam.
Ty.
Ależ
Tego
Serio.
dziękuję.
niebieskiego. Bardzo ładny.
Ależ dziękuję. I tak jestem lepszy.
No to gówno.
Ganiam się z typem.
Co gracie?
Szkoda.
Alcatraz.
Ten powiedział koda, kurde. Jeszcze wiadomo, że koda.
Nie?
Najlepsza gra na świecie.
No nie, bo jeszcze może być Among Us, mogą być jeszcze inne gierki, które są na telefon.
Ej, w Amonga bym pograł, no.
Kuźwa, gdzie góra jest?
Co, Paulina?
Jak zbierzecie ekipę do Among Us, to spoko. Jak nie, to nie.
Wyśmiej przecież.
Ale w sumie
No to
Daj.
Zuza może pograć.
Ale można sobie.
Co chcesz?
To już nie obcy ludzie.
Co?
tylko, że byłoby trzeba na TS-a wbić, no nie?
No to ja mam TS-a.
No.
Zuzia chyba też.
Jeśli to już lepiej z katany chyba gra niż z broni.
TeamSpeaka.
Kochanie, nic nie słyszysz.
A co zaś wiesz?
No, nic nie jem.
Ona znowu je?
Co?
Jest! Ja!
Może
Zaraz taki łeb I pytanie, ona znowu je?
Wiesz, mówiłem, jak byłem u niej, to mówiła mi, że strasznie chce być fit, dieta i w ogóle.
<laughs>
Przecież... Ale pyszcio.
Skarbie, ja wiem, to się nazywa dieta obrotowa.
Tylko żelki jem!
tylko żelki.
A ile tam jest cukru, skarbie?
Mało!
Nie wydaje mi się, żeby tam było mało. Ej, słyszę, jak się nadupcają, ale o, siema.
Kogo ty już
Co za złodziej.
Dobrze, że nie ty. No, no tak.
Ty, ty frajerze jeden! A nie, dobra, masz szczęście, ja go zabiłem.
O nie, o nie,
Ja chyba wiem, co chciałeś powiedzieć.
Nie, bo mi się nie pokazało, że zabiłem, tylko pokazało mi się, że pro zabił.
A ustawiłaś sobie?
Ej, w tej grze no, nie da się no-scope'u walić.
No pokaż.
Da się, ale trzeba umieć. Ale to zależy od broni w sumie.
No ze złotego Loktusa.
Moje pytanie brzmi, gdzie oni kurwa są?
Na dachu na pewno.
To mów, bo ja nie będę to oglądała.
Ale fajnie się zrzuca ten. Można się tutaj skarbić.
A co? No. Piszę po polsku chyba.
Jest napisane po polsku.
Nie, nie ma. Jest angielski, hiszpański, portugalski. <laughs> Tylko napisy po polsku. Nie.
O nie.
No to jest dziwne. Nie po polsku.
No nie. No kurwa, znowu ten gościu jest. Co, zemściłeś się, lamusie.
Prosto, co ci się dzieje?
Nie, miałem na tego. Ognionego tego, jak to się nazywa. Miotacza.
Jest tak?
A, bo to już ostatni był resp. O nie, tego.
Szybko poszło.
Hindi. Dźwięk hindi. Fajnie.
No to Paweł, ile miałeś killi?
Chyba 13 albo 14.
No to ten.
Robię, ale ja tobie nie powiedziałem, że mam dietę.
Ile ty diament dostałeś? Ile dostałeś?
No.
Dostałem 72 punkty.
Kurwa, zadałem pytanie. Ja 80 dostałem.
O, dostałem skina. Co to za brzydki skin?
Serio?
Ja pokazałem, jakiego skina brzydkiego dostałem.
Komedie.
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Nie wiem, kiedy on wyjdzie, ale pewnie jak już wyszedł, to wiecie, że będą regularne odcinki.
Są nowości, więc na pewno będzie.
Dzięki za oglądanie i do następnego.